Oj, coś tam kamera przetegowała się.
Nie chcę się na... Siostra!
Dobra, jeju, jak ty się dzisiaj wkurzasz.
Każdy mi przerywa dzisiaj.
Dobra.
Więc sobie stanę. I po prostu powiem wam, oglądajcie, miłego oglądania i do końca oglądajcie na pewno, więc lajki,
I wpadajcie na różne kanały, które my bardzo lubimy, proszę was. I zostawiajcie nam subskrypcję.
like, zostawcie lajka w górę, subskrypcję, która tu, klikajcie guzik.
Wpadajcie do Miss Agi, do Pawła Malinowskiego,
Tak, akurat.
do Martyny.
Zresztą.
Zabawa. Tururu, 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 tururu.
Zabawa, zabawa. Zabierz tą gitarę!
Zabawa. Tururu.
Dobra. I już ten odcinek trwa 50 sekund.
Super. Ale to dużo, wiesz co? Wow.
Więc to już są dwie części, więc no dobra.
To jest druga część.
No tak szczerze to tak druga część, więc może będzie trzecia część.
Jeśli zostawicie łapkę w górę.
Więc pa!
Krótkie cięcie.